Witam serdecznie w Sosnowieckim Centrum Sztuki Zamek Sielecki. Wielkimi krokami zbliża się do nas Wielkanoc, stąd też przygotowaliśmy wystawę dla dzieci Tradycje Wielkanocne. Naszą podróż po wystawie rozpoczniemy od wątku dotyczącego Niedzieli Palmowej. Obchody Świąt Wielkiej Nocy rozpoczynamy od Niedzieli Palmowej. Niedziela Palmowa symbolizuje Jezusa do Jerozolimy, gdzie był witany przez tłumy właśnie palmami. Ponieważ w Polsce nie rosną palmy, trzeba było je zastąpić innymi roślinami, które właśnie wczesną wiosną już kwitną bądź są zielone. W Polsce te palmy zastępują nam najczęściej wierzby, popularnie nazywane baziami, wszelkiego rodzaju bukszpany czy borowiny. Na naszej wystawie prezentujemy trzy rodzaje palm zagłębiowskich. Są to palmy wysokie, palma bukietowa, która jest chyba najbardziej tradycyjną palmą, którą najczęściej spotykamy, i palma rozłożysta, którą zapewne można zobaczyć tylko w niektórych regionach Zagłębia. Najczęściej spotykana jest w okolicach Siewierza. Dawniej palmy były wykonywane wyłącznie ręcznie. Obecnie najczęściej kupuje się je w sklepach bądź kwiaciarniach. Ale oczywiście są nadal regiony w Polsce, również w Zagłębiu, gdzie gospodynie i gospodarze wykonują te palmy własnoręcznie. Taka palma własnoręcznie wykonana oczywiście jest o wiele bardziej atrakcyjna i oryginalna. W wielu rejonach Polski są organizowane również formalne bądź mniej formalne konkursy na albo wysokość tej palmy, albo ich oryginalność. Mówiąc o świętach wielkanocnych, nie sposób nie powiedzieć o jajkach. Kiedyś jajka były barwione w sposób naturalny za pomocą na przykład łupin cebuli. Na naszej wystawie prezentujemy właśnie sposoby takie naturalne barwienia jaj. Jest to właśnie cebula, cebula żółta, może to też być cebula czerwona. Jaja dawniej barwiono również wykorzystując do tego celu buraki albo czerwoną kapustę. Jaja barwione łupinami cebuli yy, uzyskiwały przepiękny kolor od jasnego do ciemnego brązu. Jaja barwione burakami były czerwone bądź bordowe, a obecnie też niektóre gospodynie używają przypraw. Yy, taką przyprawą jest na przykład kurkuma, która pięknie barwi jaja na kolor żółto-musztardowy. Oczywiście obecnie jest dostępnych wiele różnych możliwości barwienia jaj. Możemy kupić barwniki sztuczne w sklepach, są przeróżne naklejki, ale oczywiście na wystawie pokazujemy te tradycyjne metody i za chwilkę zobaczycie jajka wykonane różnymi tradycyjnymi metodami.
Na naszej wystawie prezentujemy jajka wykonane różnymi technikami. Mamy kraszanki, pisanki, mamy jajka wyklejane i mamy również jajka ażurowe. Kraszanka to jajko, które jest wykonane w jednym kolorze. Następnie może ono zostać wydrapane ostrym narzędziem i wtedy będziemy mieli drapankę. Jajka ogólnie malowane nazywamy popularnie pisankami, ale jak sami widzicie, jest cała masa różnych technik zdobienia jaj. Mamy tutaj na przykład jajka, które są jajkami wyklejanymi, jaja przepięknie malowane. Mamy również jajka zdobione woskiem. To są tak naprawdę właśnie pisanki, ponieważ tradycyjna pisanka powstaje w ten sposób, że gorącym woskiem nanosimy jakiś wzór, następnie to jajo zanurzamy w barwniku i po wyjęciu tego jaja z barwnika zdejmujemy wosk. Pozostaje nam wtedy przepiękny ślad i wzór, który nanieśliśmy woskiem i w taki sposób to jajo jest zdobione. W Wielką Sobotę parafianie udają się do kościołów, aby poświęcić wielkanocne pokarmy. Tradycyjny kosz wielkanocny zawiera takie pokarmy jak pieczywo, wędliny, chrzan, sól i oczywiście prezentowany tutaj na naszej wystawie agnus, czyli baranek. No i podstawową rzeczą, która musi się znaleźć w koszyku, są wielkanocne jaja. Jak widzicie, prezentujemy tutaj również inne produkty, a to dlatego, że obecnie w koszach wielkanocnych znajduje się mnóstwo innych rzeczy niż te tradycyjne. Mogą to być wszelkiego rodzaju słodycze, czekoladki, batoniki, bo takie też spotykamy. A tutaj znajdują się takiego rodzaju produkty, które z pewnością do tego koszyka wielkanocnego nigdy nie trafiają, ale odwiedzający naszą wystawę zawsze mieli dobrą zabawę z tego, żeby samemu wybrać produkty do kosza wielkanocnego. Poprzez taką zabawę najczęściej zapamiętuje się, co w tym koszu wielkanocnym powinno się znaleźć. Niedziela Wielkanocna rozpoczyna się mszą rezurekcyjną. Jest to pierwsza msza z okazji Zmartwychwstania Pańskiego. Po mszy domownicy spotykają się na wielkanocnym śniadaniu. Na naszej wystawie prezentujemy różne potrawy, które powinny się na takim stole wielkanocnym znaleźć. Mamy tutaj baby wielkanocne, mazury, pięknie zdobione jaja, wędliny i przede wszystkim podzielone jajko na części. Takim właśnie jajkiem domownicy dzielą się, składając sobie życzenia świąteczne. Na wielkanocnym stole znajdował się również wielkanocny baranek symbolizujący zmartwychwstałego Chrystusa. Pamiętajmy, że to śniadanie wielkanocne odbywało się po czterdziestodniowym poście. Tym bardziej domownicy czekali, kiedy będą mogli spróbować tych wszystkich pyszności przygotowywanych przez gospodynię. W polskiej tradycji poniedziałek wielkanocny kojarzony jest ze śmigusem dyngusem.
Woda symbolizuje oczyszczanie. Na wsiach bardzo często młodzi chłopcy biegali z wiadrami pełnymi wody i oblewali wszystkie panny, które napotkali po drodze. Każda panna chciała być oblana wodą, ponieważ świadczyło to o tym, że jest ona atrakcyjna i podoba się chłopcom. Jedną z dawnych tradycji wielkanocnych był kurek dyngusowy. W poniedziałek wielkanocny odbywało się chodzenie z kurkiem po dyngusie, co oznaczało, że młodzieńcy wozili po wsi żywego kogutka na bogato przystrojonym dwukołowym wózku, do którego ten kurek właśnie był przywiązany. Kogut był symbolem urody, męskości, sił witalnych i płodności. Taki młody mężczyzna, który przechadzał się po wsi, zbierał od gospodyń jaja, wędliny, ciasta, wszystko to, czym gospodynie chciały go obdarować. Wielkanocy towarzyszyło szereg tradycyjnych zabaw. Jedną z nich była na przykład wybitka, która polegała na tym, że brano do ręki jajka i stukano się ich czubkami. W innym wariancie tej zabawy pisanki toczono po stole w taki sposób, by się zderzyły. Właściciel silniejszego jajka, czyli tego, który nie zostało rozbite, zabierał pisankę przeciwnika. Dziękuję wszystkim za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy. Pozdrawiamy z Zamku Sieleckiego.